Siemaneczko, Adam Skotak z tej strony, w internetach znany jako Agravain. Jestem streamerem na Twitchu i będę miał dzisiaj przyjemność oprowadzić Was po zacnym kierunku zarządzanie w e-sporcie, którego jestem ambasadorem. Więc wchodzimy właśnie do Wyższej Szkoły Kultury Fizycznej i Turystyki imienia Haliny Konopackiej. No i zapraszam, zapraszam, przygoda przed nami. Idziemy na zajęcia z organizacji turnieju e-sportowego w Lidze Legend. Esport WSKFiT Summer Cup. Zapraszam. Siemanko, cześć. Cześć. Uszanowanie. Słyszałem, że dzisiaj macie mnie oprowadzić po swojej uczelni.
No tak jest, dokładnie. Myślę, że śmiało możemy już się udać do naszej sali wykładowej, tam poznasz jeszcze resztę naszych studentów.
Resztę studentów, rewelacja. Strasznie duże miejsce. Nie da się ukryć, że tutaj chyba jest jakiś tor kolarski, tak?
Tak, to jest tor kolarski, w którym, jeżeli się nie mylę, trenuje też nasza polska reprezentacja, z tego co kojarzę też.
Rewelacja, czyli chodzimy teraz wokół toru kolarskiego.
Tak. Myślę, że najpierw się udamy wokół naszej sali, żebyś poznał resztę studentów i...
Studentów na pierwszym roku jest 14 osób, w tym jedna rodzynka.
Tak jest.
Dobra, no to na zajęciach z organizacji w formie zaliczenia myślę, że to jest ciekawe, warto to zaznaczyć. Jako formę zaliczenia organizujemy turniej sportowy z LoLa. To jest online, open quali. Planujemy to zrobić do 32 drużyn. I finał, co jest ważne, odbędzie się tutaj na miejscu u nas na uczelni. Będzie to transmitowane. Ja z Filipem jesteśmy odpowiedzialni przede wszystkim za kontakt z zawodnikami, będziemy administratorami turnieju. No i również za fizyczną, jakby zorganizowanie fizycznej lokalizacji właśnie finału turnieju.
Ja się zajmuję całą infrastrukturą informatyczną, biorę i zajmuję się komputerami i całym sprzętem, problematyką i tak dalej związaną. My dwoje tutaj z Krystianem właśnie.
Tak zwani informatycy od wszystkiego.
I informatycy od wszystkiego. <laughs>
Z Wojtkiem oboje jesteśmy casterami dla naszego turnieju, no i liczymy, że nasz głos będzie Was zadowalać.
Oj, jeszcze jak najbardziej. Co, no mamy, oczywiście casterem już jestem od dosyć dawna, więc na pewno będzie ciekawa zabawa, a szczególnie, że tutaj mamy, można powiedzieć, łodzika, Zgrane duo, więc będzie ciekawie, mam nadzieję, że wpadniecie może na turniej.
Zgrane duo. Tak, zapraszamy.
No to my jesteśmy odpowiedzialni za marketing naszego turnieju razem z Sebastianem i Bernardem. Będziemy celować głównie w Facebooka i Instagrama, gdzie będziemy promować nasz turniej i razem współpracować z teamem odpowiedzialnym za szukanie graczy do naszego turnieju.
Okej, to czego się nauczyliście w ostatnie 3 miesiące? Takiego najważniejszego. Kto z Was jaką wiedzę wyciągnął?
Tak szczerze ciężko powiedzieć. Myślę, że wszystkiego po trochu. Na tym kierunku dostajemy dwa dyplomy z zarządzania i z e-sportu. No jeżeli chodzi o to zarządzanie, to jest teoria i praktyka, choć główne jest nastawienie na tą teorię, a jeżeli chodzi tak stricte o esport, mi się wydaje, że my tutaj bardziej dążymy do przekazania takiej wiedzy, jak to mniej więcej jest w tym świecie e-sportowym, czyli jak wyglądają te eventy, co jest właśnie, do kogo są skierowane, co jest potrzebne, jakie to są koszty, jak wygląda też granie takie profesjonalne i mamy tutaj te osoby właśnie głównie z branż mniej więcej.
Muszę Wam przytoczyć pewną wiadomość z Discorda. Na moim Discordzie jest około 2000 moich widzów. Jeden z widzów napisał dzisiaj pewną wyśmienitą wiadomość, którą po prostu trzeba zacytować. Niech znajdę tylko komórkę. I chciałbym poznać Wasze zdanie. Czy to jest rzeczywiście prawda? <clears throat> Chcesz mi powiedzieć, że uczelnie zaczynają zapraszać ludzi, którzy realnie znają się na temacie i doświadczyli czegoś na własnej skórze? Gratuluję władz uczelni i życzę owocnej pracy. Czy to jest prawda, że rzeczywiście tutaj spotykacie się z osobami, które ewidentnie pracują w zawodzie?
Tak.
Czy...
Tak.
Tak.
To jest prawda bez dwóch zdań i zarazem też w przyszłym roku no po prostu będzie trochę tego więcej po prostu.
Bez dwóch zdań. Znaczy, ja myślę, że dla nas fajne jest w ogóle to, że za młodu, jakby powiem, oglądaliśmy tych ludzi robiąc, jakby oglądaliśmy tych graczy, tych trenerów, wszystko, a teraz mamy okazję z nimi współpracować. Po prostu to jest fajne, tak mi się wydaje.
Najfajniejsze na kierunku, tak? Klasa e-sportowa to nie oznacza tylko i wyłącznie siedzenie przed komputerem. Nasza klasa właśnie została zaproszona przez swojego profesora na 30 minut biegu wokół toru kolarskiego. Pójdźmy razem z nimi. W tym momencie zajęcia z wychowania fizycznego. Kurs biegania. <laughs> Jesteśmy teraz na torze kolarskim, w którym nasza uczelnia, z którym nasza uczelnia sąsiaduje. No i mam przed sobą zacnych studentów i studentkę pierwszego roku zarządzania e-sportu. Setshi, Hiena i Szlachcic. Szlacheckie niki. Nie da się ukryć. Moi drodzy, na tym kierunku znaleźliście się niecały rok temu, bo jest czerwiec, został Wam jeszcze miesiąc studiów. Czy czujecie się po tym pierwszym roku, że ten kierunek <clears throat> spełnił Wasze oczekiwania?
Szczerze, ja się czuję wręcz kapitalnie, patrząc na to, że po części spełnienie takich moich pasji, moich marzeń, znalezienie siebie jakby w takim totalnie świeżym też otoczeniu, w porównaniu do tego, że ja <laughs> też tak jakby ze szkoły do szkoły przeskakiwałem, a dla mnie to jest po prostu coś świeżego po prostu i coś nowego, co na pewno potrafi wejść, tak jak wcześniej powiedziałem, też po części po przyszłość, ale zarazem też w stronę takich bardziej już pasji, które my chcemy prowadzić w naszym życiu po prostu.
Mhm. Secia, nie obawiałaś się, że za dużo facetów będzie na tym kierunku?
Nie obawiałam się. Faktycznie przeważa ilość mężczyzn nad liczbą kobiet tutaj na kierunku u nas, ale jest to, myślę, normalna sprawa na różnych kierunkach. <laughs> Różnie się to układa.
Mhm.
Chłopaki są wspaniali.
Niewątpliwie pojawiły się jakieś znajomości, bądź co bądź spotykacie się tutaj 4 dni w tygodniu.
4 dni w tygodniu, ale i każdy wieczór zazwyczaj, czy weekendy spędzamy też razem na Discordzie, w grach, czy to Valorant, czy po prostu to jakieś gierki takie typu Among Us na przykład.
No nie gadaj. No dobrze, ale to czy te gry pojawiają się też Wam na kierunku, czy też studiujecie bezpośrednio zachowanie, czy bezpośrednio grę? Jak to wygląda?
Tak, aktualnie mamy fakultet z LoLa i z CS-a, także fakultet, tak, czyli zajęcia z trenerami, na przykład z LoLa to Wojtek się bardziej wypowie.
Fakultet, okej.
Mamy tutaj magistra pana Marcina Świecha, czyli Buca, dobrze nam znanego, który grał w poprzednim właśnie splicie w Devilsach.
Mhm.
Wcześniej też mieliśmy okazję z jednym też wykładowcą, pozdrawiam bardzo serdecznie tutaj Maruzela, który nas właściwie trochę też uczył, można powiedzieć, od kuchni trochę jak się powinno grać w ligę.
Okej, mamy Wasze centrum dowodzenia. Okej, czyli tutaj macie głównie prowadzone fakultety. Czyli zaczynacie sobie od czego?
Na początek mamy krótką rozmowę o tym, na przykład kto jaką rolę pełni w drużynie, jakieś założenia na dany dzień, a później gramy i omawiamy swoje błędy, dobre zagrania, takie rzeczy.
I nad tym wszystkim czuwa trener.
Tak, trener Marcin Śpiech, Łucen.
Od początku. Czego zabrakło od początku?
Były koleży Knopio.
No i co jeszcze było?
A, nie pogadaliśmy, kto jest silniejszy, jak dżungler przychodzi.
Ale nie, dokąd gra dżungler czy coś?
Plan gry. W ogóle nie było planu gry. Plan gry to nie jest po trzech kampach na mida. Nie, to nie jest plan na grę. To jest po drodze to robisz, nie? Plan powinien być z lasu. Siema, jestem Buców. Prowadzę zajęcia treningu e-sportowego z Lola. Chłopaki sobie grają flexy. Dlatego flexy, bo jest za duża różnica poziomów i muszą grać flexy, nie możemy grać jakichś scrimów, ale generalnie chłopaki sobie grają, później te gierki omawiamy i, że tak powiem, ich trochę naprostowuję, bo jest co poprawiać.
Przed nami jest Kacper i Krystian, którzy mają praktyki w Devils One. Praktyki? Czy już pracę, czy staż? Opowiedzcie troszkę o tym więcej, o co chodzi.
Myślę, że śmiało możemy to nazwać praktykami jeszcze.
Mhm.
No generalnie każdy z nas pełni inne zadanie, mianowicie ja się zajmuję social mediami. No a Krystian?
Aktualnie jestem Tak, dokładnie, na Devils One.
Jesteś analitykiem. Czyli bezpośrednio analizujesz, no właśnie, co, na czym polega ta twoja praktyka?
Znaczy tak, przeważnie jeśli jak patrzysz na to z punktu tak, że początki analityka, to znaczy, że najpierw zbierasz dane, jakby dopiero po tych 2 tygodniach tak naprawdę masz dużo pracy roboty, bo i to masz już pewne materiały, które trzeba analizować, masz te gry, masz bazę po prostu, na czym możesz działać, a przed splitem, no to jakby możesz tylko jakby dane zbierać swojej drużyny i jakby nie za dużo ze scrimów, a tak to później dopiero się tak naprawdę zaczyna ta praca właściwa.
Bo w social mediach, Kacprze, docelowo zajmujesz się prowadzeniem relacji, opublikowaniem postów, moderacją komentarzy.
Czasowo wszystko musi być zgrane z wrzucaniem postów, właśnie tak powiedziałeś, relacje. W przypadku na przykład bootcampu naszej drużyny, to my jako zespół social mediów powinniśmy być na miejscu i robić taki ciekawy content po prostu do oglądania. Czyli na przykład zdjęcia, jakieś krótkie wywiady z zawodnikami, prowadzenie relacji.
Czyli w wielkim skrócie dotykacie e-sportu na żywo, nie tylko w teorii.
Tak jest. Widzisz, właśnie najfajniejsze z mojego punktu widzenia na przykład jest to, że pracujesz z ludźmi, których wcześniej oglądałeś w telewizji, że tak powiem, tak? Jest na przykład mecz i ty widzisz tych zawodników, oglądasz ich, kibicujesz im, a później masz okazję z nimi pracować. To jest fajne w tym wszystkim.
Jednego jestem pewien, te studia udostępniają Wam kontakt z ludźmi, których widzicie po tej drugiej stronie ekranu. I to jest najfajniejsze. Dzięki.
Ja nazywam się Daria Rupniewska i zarządzam organizacją e-sportową Devils One, która jest partnerem kierunku Zarządzanie w e-sporcie. Ten kierunek powstał w związku z faktycznym zapotrzebowaniem na rynku do tego typu roli. Szukamy ludzi, którzy mają pasję do gamingu, do e-sportu, ale też wiedzę, know-how w zarządzaniu projektami oraz ludźmi. Ja osobiście zajmuję się również wspieraniem studentów w odnajdywaniu praktyk. Każda osoba na roku może zgłosić się do mnie z pomysłem, co chciałaby robić, z jakimś miejscem, po prostu podzielić się ze mną, jak wygląda ich pasja, co konkretnie chcieliby robić w gamingu, w e-sporcie i ja pomagam znaleźć te miejsce, znaleźć pracę i rozpocząć karierę właśnie w gamingu, w e-sporcie.
Ależ to był busy day. Powiem Wam szczerze, że spędziłem tutaj prawie cały dzień ze studentami pierwszego roku zarządzania w e-sporcie i jestem pod ogromnym wrażeniem. Nie da się ukryć, że to miejsce ma super klimat. To, jak oni tutaj podchodzą z pasją do swoich zajęć, wykładów, ćwiczeń, fakultetów, to po prostu widać ten ogień w oczach. Rewelacyjna sprawa. Po pierwszym roku studiów ci studenci są tak mocno zajarani swoją pasją, że tego się po prostu inaczej nie da opisać. Zapraszam do zapoznania się z ofertą Wyższej Szkoły Kultury Fizycznej i Turystyki. To tutaj pasję zamienisz w praktykę.